Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na taką przepyszną suróweczkę z kapusty pekińskiej, z cebulki czerwonej. Możecie użyć koperku, natki. W smaku jest bardzo dobra, polecam Wam ją bardzo serdecznie. Jeśli nie macie pomysłu na surówkę do obiadu, to ja Wam dzisiaj pokażę super smaczną suróweczkę, którą możecie zrobić sobie do obiadu albo tak do zjedzenia. Składa się tak naprawdę z trzech składników. Bardzo prosta w wykonaniu i do tego bardzo smaczna. I życzę Wam wszystkim smacznego. Do naszej surówki potrzebujemy kapustkę pekińską, cebulę czerwoną, koniecznie musi być czerwona, majonez, sól i pieprz. Dzisiaj dołożę trochę kopru. Kapustkę dokładnie musimy umyć i pokroić na drobno. Następnie siekamy ją na jeszcze mniejsze kawałki i przerzucamy do miseczki. Następnie musimy posiekać cebulkę czerwoną w drobną kostkę. I już cebulkę mamy pokrojoną. Dwie takie czerwone, średnie cebulki w zupełności wystarczą na jedną kapustkę pekińską. Dodajemy cebulkę. Całość musimy ze sobą wymieszać delikatnie. Taką surówkę najlepiej przygotujcie sobie dzień wcześniej i włóżcie do lodówki na całą noc. Na noc sobie zostawiam w ten sposób, tylko teraz jeszcze osolimy i popieprzymy soli. Musimy ją wymieszać i ona przez noc nam zmięknie. Przed tylko podaniem wymieszamy z majonezem. Posoloną, popieprzoną surówkę zawincie sobie folią i odstawcie na całą noc do lodówki. Przed samym podaniem tylko ją doprawimy majonezem. Oczywiście natką pietruszki, koperkiem, jak już lubicie. W ten sposób odkładamy sobie do lodówki na całą noc najlepiej. Powiem Wam, że niby dwa, trzy składniki, a smak surówki jest przepyszny. Tak przygotowaną surówkę po całej nocy musimy dobrze odcisnąć, wycisnąć nadmiar wody i odciśniętą przekładamy sobie do miseczki. Ja już surówkę mam całą odciśniętą. Zostało nam tylko doprawić majonezem. Ze dwie łyżki majonezu, ale tak naprawdę jak lubicie, bo jedni lubią więcej, drudzy mniej. Musimy dokładnie wymieszać.
Następnie spróbujcie sobie do smaku, czy jeszcze nie potrzeba soli czy pieprzu. Ja delikatnie jeszcze posypię pieprzem. Mm. Pycha. Bardzo dobra. Taką surówkę możecie jeść samą albo do obiadu. Jest naprawdę przepyszna. Jeśli lubicie dużo zieleniny, możecie dodać natkę pietruszki, koperek. Ja dzisiaj dołożę trochę kopru. Możecie natki pietruszki albo bez niczego. Tak jak jest. Tylko kapustka i cebulka. A smak jest przepyszny. Zobaczcie, tylko trzy składniki. Kapustka pekińska, cebulka czerwona i akcent koperku. I macie przepyszną, cudowną w smaku surówkę. Tak, żeby zjeść samą albo do obiadu. Polecam ją Wam bardzo serdecznie. A jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami tą pyszną suróweczką. Do zobaczenia. Pa!